Witam Was bardzo serdecznie na kanale Uporządkowana. Dzisiaj, moi drodzy, dalsza część pozbywania się rzeczy. W tym filmiku zobaczycie, jak pozbywam się rzeczy z łazienki i z pokoju młodszego synka. Tutaj tak wyglądają moje półki, szafki przed. Nie ma może jakiejś takiej wielkiej tragedii, no może oprócz tutaj właśnie z tymi ściereczkami, ręcznikami. Jest troszkę do poukładania, ale no nie ma też jakiegoś, nie wiem, okropnego bałaganu. Chociaż jest sporo rzeczy do wyrzucenia, ponieważ nie używam. Już trochę też w niektórych termin ważności się skończył, więc no po prostu chciałabym to wszystko posegregować i zostawić tylko to, co jest mi naprawdę potrzebne. Także wszystkie rzeczy z szafki, z szafek w zasadzie, bo to jest szafka ta nad umywalką i pod. Wszystko przeglądam i jak widzicie, mam przy sobie worek na śmieci i od razu pozbywam się. I też tutaj jest ten jeden taki koszyczek, który leży u mnie na szafce tej z ręcznikami. I tam są w zasadzie dwa takie koszyczki. Jeden to jest zapas papieru toaletowego, a ten drugi to są właśnie takie rzeczy do włosów, czyli prostownica, suszarka. I jak sami zobaczycie, troszkę zmienię zawartość, powiedzmy, tego koszyczka. Dalej będzie też oczywiście do włosów, ale trochę tam dodam kosmetyków, żeby po prostu wszystko było w jednym miejscu. Mam bardzo dużo gumek do włosów, ale powiem Wam, że to jest kwestia tego, że ja szybko rozciągam te gumki, więc jak kupuję nawet, to zazwyczaj one są w takich jak gdyby pakietach, jak ja to mówię, po pięć, po dziesięć.
Dlatego po prostu mam ich tyle właśnie. I też bardzo dużo mam takich małych spineczek typu żabki. Powiem Wam, że generalnie ja ich nie używam jakoś do włosów, ale świetnie sprawdzają się na przykład do podpinania łodyżek storczyka. Nie wiem, jeśli macie storczyka i widzicie, jak rośnie nowa łodyżka, to wiecie, że ona tak jakby zaczyna opadać, więc należy ją właśnie przypiąć do jakiegoś patyczka, żeby no, kwiatuszki ładnie wyglądały potem. Także naprawdę takie małe żabki świetnie się do tego nadają. Teraz wszystko przecieram. Tutaj powiem Wam, że mam takie chusteczki dezynfekujące nawilżane. Nie używam ich często, ale wiecie, czasami na przykład jak no, w domu ktoś jest chory czy coś takiego, wiecie, że są różne <laughs> jelitówki i nie jelitówki. Bardzo lubię właśnie taką dezynfekującą przetrzeć, czy ubikację, czy podłogę wokół ubikacji, czy nawet klamki i włączniki do świateł. Teraz wszystko to układam na miejsce. Wiecie, no jakoś tak bardzo ta szafka się nie zmieniła, ale na pewno jest tam mniej rzeczy. I tutaj stwierdziłam, że właśnie wkładki włożę sobie do woreczka foliowego i do tego koszyczka na drzwiczkach. Dużo wygodniej mi się <laughs> korzysta wtedy, bo jak wiecie, no jest zaraz obok toalety. A przy okazji pozbyłam się całego pudełka tekturowego. Tak, jeszcze przejrzałam przy okazji, coś tam jeszcze wyrzuciłam, takie na przykład jakieś, jak ja to mówię, dzbaneczki, które w zupełności są zbędne, ponieważ mamy tyle kwiatków, że najlepiej się podlewa nam zwykłą butelką, taką po wodzie półtora litrową. A tutaj składam wszystkie swoje ściereczki z mikrofibry, ręczniki do rąk. Tam wcześniej, jak widzieliście, też się pozbyłam kilku, ponieważ bardzo nie lubiłam ich z tego względu, że nie wiem, z czego one były, ale bardzo się przyczepiały do nich takie małe kłaczki i bardzo mnie to denerwowało. No i tak właśnie prezentuje się ta łazienka już Po skończeniu pozbywania się rzeczy, w tym pierwszym koszyczku mam rzeczy do pielęgnacji stóp, tu mam do ust, tutaj jeszcze nadal jest troszkę za dużo, ale to myślę, że z czasem się pozbędę tych wszystkich pomadek. I kosmetyki do pielęgnacji twarzy i do makijażu takiego, który na co dzień robię. No i na dole tu mam taki koszyczek z rzeczami do czyszczenia, z boku były różne płyny, zapasy, także tak wydaje mi się, że to jakoś jest lepiej zorganizowane, mimo że tak naprawdę nic za wiele się tam nie zmieniło. No i ściereczki i ręczniki. I tu mam właśnie ten koszyk z rzeczami do pielęgnacji włosów, znaczy do pielęgnacji. Powiem Wam, że w zasadzie to tam jest tak jak yy, jakiś płyn na przykład do spryskiwania przed użyciem prostownicy, żeby się nie niszczyły, a to są rzeczy do pozbycia się, oprócz oczywiście psa. <laughs> Ta pasta do zębów i gliceryna to jest do wyniesienia na dół, tu są śmieci, tu są śmieci plastikowe, tektura, a tu jest maść, którą muszę wynieść do, yy, do leków po prostu, do wyniesienia do apteki. No i teraz zajęłam się pokojem synka. Tutaj trochę tych zabawek jest, to jest w ogóle ten tor Hot Wheelsów do złożenia. I w zasadzie najbardziej chciałam się zająć szafą. Oprócz tych rzeczy wiszących, ponieważ to było... Kocy też się nie pozbywam, ponieważ tam wszystko jest tak jak trzeba. Te rzeczy wiszące też były niedawno przeglądane. Ich może się wydawać, że jest sporo, ale tam są też rzeczy, które są po prostu na niego na razie za duże. Ale jest miejsce w tej szafie, więc niech sobie wiszą, żeby po prostu były cały czas na oku, żeby czasem się od nich nie zapomniało i żeby się po prostu nie kupiło nowych, no bo to jest no szkoda pieniędzy, jeżeli mamy te rzeczy. No i wszystko wyciągam. Najpierw zajęłam się właśnie tymi półkami i przeglądam wszystko. Do przecierania używam swojego płynu uniwersalnego, czyli łyżeczka mydła kastylijskiego na szklankę wody. I tutaj już poprosiłam synka o pomoc i ja wiem, że opinie mogą być różne na ten temat, bo niektórzy wyjdą z założenia, że to my mamy decydować, w czym dziecko ma chodzić, a ja właśnie wychodzę z założenia, że jeżeli już jest taki, że potrafi się sko- skomunikować z nami I też ma prawo do tego, żeby coś lubić czy nie lubić, więc dlaczego mam nie zapytać go o zdanie? Zresztą on się sam ubiera, więc tak naprawdę też wie najlepiej, w czym mu jest wygodnie, co najbardziej lubi. Tak, czego nie był pewien, to sobie przymierzał. I tutaj mój pomocnik również przyniósł mi płyn i ściereczkę do wytarcia. Zresztą powiem Wam, że naprawdę dość dużo mamy tych rzeczy, ponieważ może yy, dziwnie to <laughs> zabrzmi, ciężko będzie uwierzyć, ale niektóre rzeczy naprawdę jeszcze mam po starszym yy, synu. Więc naprawdę mamy tych rzeczy. I no, wychodzę z założenia, że niech po prostu będą tylko te rzeczy, które są na niego dobre, no i które lubi. I teraz wzięłam się za długi rękaw. Tutaj już Wam nie pokazywałam, bo dokładnie wyglądało tak samo. I to są rzeczy, które właśnie są do oddania. Także jak widzicie, całkiem sporo nam się udało pozbyć. I teraz zabraliśmy się za książeczki. I również tutaj sam decydował, które lubi, które chce, żeby zostały, a które po prostu do oddania.
I teraz jeszcze przejrzeliśmy gry. W zasadzie tutaj bardzo jakoś dużo się tych gier nie pozbyliśmy, bo jeśli jesteście na bieżąco z filmikami na moim kanale, to wiecie, że był taki niedawno filmik, gdzie część gier po prostu wyniosłam na strych, których na razie nie używał. No i tak wyglądają właśnie kolejny worek z rzeczami, z książeczkami i z grą. I tutaj już chciałam sama to zrobić, powiem Wam, ponieważ niektóre rzeczy tutaj są już do wyrzucenia, a no to są zabawki, więc jemu dość ciężko się pozbywać tych zabawek i wolałam po prostu zrobić to sama. W zasadzie no nie ma jakoś dużej ilości tych zabawek do pozbycia się. W zasadzie ja pozbywam się tylko takich, które są po prostu gdzieś tam zepsute. I tutaj znowu był worek do wyrzucenia się i taka y, tuba tekturowa jak gdyby. Tam też to jest do wyrzucenia już, bo się tym w ogóle nie bawił. I jak widzicie, dwie półki zupełnie się zwolniły, także jestem bardzo zadowolona. I w tej szafie jakoś dużo się nie zmieniło, no tutaj, no mówię, głównie pozbywaliśmy się w zasadzie z szuflad, ale to tam też jakoś bardzo się nie zmieniło. I tutaj troszkę zwolniło się miejsca, zwłaszcza tam, gdzie były książeczki. Także mam nadzieję, że Wam się podobało, zmotywowało i następny filmik będzie w czwartek. Pa, pa!